Hejka, hej kochani, witam was w już 20. Vlogmasie. Jestem nadal w szoku, że tak szybko święta przyszły, już są za 4 dni. Ale ja właśnie idę do szkoły, mam swoją bluzę i zwykłe leginsy i moje skarpetki trashera, <laughs> nie wiem, jak to się mówi po polsku. I właśnie podchodzę do mojej koleżanki pod dom i jedziemy do szkoły.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Hejka, hej kochani. Właśnie jesteśmy w szkole. Jesteśmy w swoich ubraniach. <laughs> Lucy, show them what you're wearing.
I'm vlogging, I'm vlogging.
<laughs> Yeah.
These are my
Yes. And this is, ja tak się ubrałam. Ja mam tą bluzę. Te leginsy i to jest. <laughs> Okej, zaraz się do was odezwiemy, jak coś się będzie działo.
Here's my first kiss.
Oh my God. Did you see that? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Okej, kochani, ja właśnie przed chwilą... Dzisiaj zaczęłam vloga, tak, dobra. Przed chwilą byłam u znajomej, potem pojechaliśmy do Ikei po obiadek z rodzicami i po rybę <laughs> na święta, a potem byliśmy znowu u koleżanki, po prostu siedzieliśmy, odpoczywaliśmy, bo dzisiaj był ostatni dzień szkoły. Teraz wracam do domku, jest już około 6 i właśnie idę, jestem przed domem, a więc za chwilkę się do was odezwę, ale taki mały update. <laughs> Okej, kochani, dzisiaj troszkę taki reversed vlog, można powiedzieć, bo kalendarze robię na koniec vloga niż <laughs> zamiast początku, jakby wiecie, o co chodzi. No, a więc zaczynamy od <laughs> Thorntonsa. Dzisiaj jest 20. What toy travels on a track and goes choo choo? I chodzi o to. <laughs> Dobra. Dwudziesteczka. Otwieramy i od razu mi się łatwo otworzyło. Fajnie. Mamy prezencik. Dobra. Następna Favorina dwudziesteczka jest tutaj. I dzisiaj mamy taką czekoladkę. I to jest czekoladka Chocolate with a raspberry flavored center, czyli z maliną. Chyba wczoraj też była z maliną, a więc coś powtórzyli. Dobra, dwudziesteczka tutaj.
I mamy pralineczkę. Następnie Reese's, dwudziesteczka. Mamy mleczną czekoladę. Chyba wczoraj też była mleczna, jeżeli się nie mylę. Dobra, dwudziesteczka tutaj jest. W ogóle ten kalendarz naprawdę mi się strasznie potargał. No ale dobra, nieważne. Dwudziesteczka, o dzisiaj jest coś drugiego. Aha, o. O. O, po prostu odeszło. Dwudziesteczka. Mamy hand lotion, czyli jakby krem do rąk. Zobaczmy, jak pachnie. Tutaj jest fajnie w tych kalendarzach, bo wszystko jest pozamykane. Ale też ten kalendarz, ostatnio chyba chciałam powiedzieć, a nigdy nie powiedziałam, nie pachnie, w sensie, że wszystkie produkty, te bath bomby w ogóle nie bublują, tak jak mówiłam, ale oprócz tego to po prostu niczym nie pachnie. Żel, myłam się, niczym nie pachnie. Jakbym się tak niczym nie myła po prostu. W sensie, że wiecie, o co chodzi. Że no po prostu nie pachnie nic. Ten żel ma lekki zapach. Takiego... Nie wiem, co to jest, no po prostu lekki zapach czegoś. Ale produkty z tym są na pewno lepsze, że pięknie pachną. No. Dobra, dwudziesteczka tutaj jest. Gdzieś tutaj. O, dobra, dzisiaj mamy coś dużego. W tym oto pomieszczeniu. A. Dobra. Mamy coś takiego. I to jest sól do kąpieli, zapach śliwkowo-waniliowy. Ciekawe. Nie. O, trochę pachnie. Ciekawie. I ogólnie nie wiem, czy mi się podoba zapach śliwki. Śliwki? Tak, śliwki. Ale zobaczymy, może być ciekawie. Jeszcze tą sól, <laughs> którą wcześniej tutaj została mi, jeszcze nie użyłam. A więc mam dwie sole do kąpieli, a nigdy nie używałam soli, a więc mega. Tutaj jeszcze mam Valerii peeling, którego nie użyłam. Mam konfetti, które nie użyłam. O, i to do ust zawsze używam i olejek. A więc no, dobra. Jeszcze mamy sporo produktów. Jeszcze 4 do otwarcia. A jeszcze dużo mi zostało takich, których właśnie nie wypróbowałam.
Może jutro sobie coś zrobię z kąpielą, bo już mam wolne od szkoły, a więc mogę spokojnie troszkę później zostać, żeby, w sensie, że troszkę później chodzić spać i mam więcej czasu, <laughs> żeby robić takie rzeczy właśnie związane z kąpielą i pielęgnacją. No ale co? Teraz nie wiem, co idę robić, idę się do końca wyszykować, bo już jest po 9 i za sekundkę się widzimy. Okej, kochani, ja się właśnie wyszykowałam już do snu, teraz kładę się, obejrzę jakiś film. Myślę, że chyba 20 Feet Apart, tak się nazywa. Może to, a może jakąś bajkę z dzieciństwa. Jeszcze nie wiem, a może horror, <laughs> zobaczymy. No, ale teraz się kładę spać, idę edytować i obejrzę film. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować. I do jutra, kochani buziaczki. Mua. Pa, pa!
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. Stay positive.